Cześć, z tej strony ja, witajcie w World of Warships. Dzisiaj będziemy pływać sobie Nicholasem. Nicholas, niszczyciel piątego tieru e, wojsk amerykańskich, właściwie marynarki amerykańskiej. Jak się spisuje ta bestia? No tutaj strasznie, strasznie wysoko mi rzuciło na przeważające siły wroga. Dużo Saint Louisów, które są dla niego nieciekawym przeciwnikiem. Dobrze, dobrze. To będzie można troszkę pokazać, jak, jak tutaj walczyć tego typu niszczycielem, który ma bardzo mały zasięg torped. No przede wszystkim jeśli chodzi o tą jednostkę, no i większość jednostek amerykańskich, to dysponują one może małą ilością, ale za to bardzo porządnych działek. Przede wszystkim niezła szybkostrzelność i niezłe, niezła szybkość obracania dział sprawia, że no są to takie małe, upierdliwe komarki, które kąsają, kąsają, kąsają i tak lekko denerwują przeciwnika. Można też tutaj się bawić na przykład na amunicji burzącej po to, żeby uszkadzać co rusz jakieś podzespoły wrogich jednostek i tak się bawić. A z kolei kiedy się już uda, przywalić z torped na bliskim zasięgu i jeszcze dodatkowo właśnie ostrzelać przeciwnika, żeby go wybić tutaj z rytmu, żeby spanikował, popełnił jakiś błąd. I tak właśnie bawimy się tymi niszczycielami. Postaram się w tej grze tutaj pokazać właśnie jak najwięcej takiej walki kontaktowej, przez wielu uważanej za ryzykowną. Zobaczcie, już tutaj pierwszy ostrzał leci, już nas widzą, nie ma problemu. Tutaj jeśli chcecie być niewidzialni, wyłączcie sobie ostrzał na, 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 na spelotek. To się robi klawiszem P i wtedy mamy wyłączone strzelanie do samolotów. O, dobra. Możemy sobie już zacząć się bawić. Jak widzicie, tysiąc dwieście można z salwy walnąć. Będziemy walczyli jedna, dwie, trzy, ta idzie w tą stronę, cztery, pięć, sześć okrętów tutaj mamy i pakujemy się w te bagienko. Nie ma co się tutaj za bardzo bać. Mamy dymek w razie czego, żeby troszkę dezorientować chłopaków. I proszę bardzo, ważne jest, żeby zachować w miarę, w miarę rozsądną odległość. osiem dziewięć kilometrów sprawia, że większość przeciwników nie ma żadnych szans tutaj, żeby nas trafić. Nawet z jakimiś tam cheatami, jeśli mają. Wystarczy oczywiście zmieniać tutaj co chwilę kąt pod jakim sobie płyniemy. Od czasu do czasu robić właśnie pełniejsze zakręcanko. Troszkę zmieniamy też prędkość i żaden iBot nie pomoże. Jak się nie ma skilla, to niestety nic nie pomoże. Okej, lecimy. Lecimy. Cały czas trzeba obserwować mapę, żeby wiedzieć, czy coś się ciekawego nie pojawiło i nas nie zaatakował. Ten gościu chce torpedy w nas walnąć? Tak, co za koleś. O, powodzenia życzę, tylko zmarnował sprzęt. Widzicie, Nicholas oczywiście bardzo zwrotny niszczyciel. Tego typu ataki go jedynie mogą rozśmieszyć, no chyba żeby się lekko przysnęło, to wtedy oczywiście każdego, każdego można zaskoczyć. No próbować, próbować warto, niemniej uważam to za e, marnotrawienie po prostu e, no, sa-, samolotów, bo teraz muszą wrócić, przeładować, to wszystko trwa i zamiast przywalić w jakąś ciężką jednostkę typu właśnie Saint Louis, to, to zmarnował je na mnie, ale bardzo dobrze, nie ma, nie ma tego złego, co by dla nas na dobre nie wyszło. No i widzicie, pływam sobie cały czas, we mnie udają, że strzelają. A tymczasem ja strzelam, jak widać, dosyć celnie te pociski latają, więc nie ma żadnego problemu. Tutaj od czasu do czasu można sobie właśnie, oj, oj, zagadałem się, można sobie właśnie zrobić taką zaporę z torped, jakby jakieś krążowniczki, pancerniczki tutaj zbyt śmiało sobie chciały poczynać z nami, to można ich troszkę postraszyć. Oczywiście zamiast straszenia można też ich zniszczyć, no ale to już byśmy musieli odpłynąć trochę bliżej i by było dosyć ryzykowne, ale miał fart z tymi torpedami. A, dobra, jest pierwsze rozwalenie. Męczymy, męczymy, zobaczcie, czterdzieści już pocisków weszło. Naprawdę niby cztery działka, to wygląda, e, co tam jest, co to cztery działka. Ale to przeładowanie jest naprawdę konkretne. Zobaczcie, to, to wali prawie jak katarynka. Więc e, można tutaj, ach, myślałem, że to ten okręt. Można tutaj naprawdę się nieźle pobawić. Dobra, spróbujemy coś tutaj strzelić. I spadamy, bo troszkę się zagalopowałem. Widzicie, no cały czas, kurczę, koło nas jest cała masa okrętów. I jakoś jeszcze na spokojnie sobie tutaj pląsamy. Okej. A tamtego kolesia, o, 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 Tatsutę, Tatsutę byśmy mogli na przyszłość. No już tu uciekł od naszych torped. Tatsuta ma mniej życia. O, jedna wejdzie? Nie. Niestety. A, no, coś już zaczyna tutaj w naszym kierunku lecieć, ale słabiutko, słabiutko. Dobra. Walnijmy sobie, żeby gościa troszkę przystopować. I sobie go męczymy dalej. Co się działo z tą Tatsutą?
Chyba padła. Okej, to będziemy męczyć Saint Louisy. Widzicie, wcale nie są takie groźne, jak się je opisuje. Wielkie molochy, powolne, wszystko to działa w zwolnionym tempie. Na nie dostanie torpedo? Nie. Tak, ładnie, ładnie się ustawi naprzód, to nie ma, nie ma tak łatwo torpedka. No, lepiej w niego uderzać właśnie z tej strony. Dobra. Strzelamy sobie w tego gościa, bo ten póki co jest niewidoczny. Najwyżej jak się e, tutaj wypłynie, to mu sprzedamy coś. Zobaczcie, cały czas pływam, pływam sobie i zasięg do mnie ma cztery, pięć, czasem sześć okrętów. I co one robią? Nic nie robią. E, tutaj naprawdę wcale nie tak prosto jest trafić e, Nikolasa, jak się konkretnie tutaj płynie. Zaraz musimy dobić co nasze. Zobaczcie, tutaj specjalnie za dużo się nie bawię z torped, żeby pokazać, że niszczyciel jest również groźny, zwłaszcza amerykański. Właśnie z działek. Można naprawdę sporo natłuc z tych działek bez żadnych problemów. Tam jakaś torpeda leci ku celowi, leci, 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 co? I doszła. Okej.
We've destroyed an enemy cruiser.
I chyba tam dobiliśmy gościa. Teraz jeszcze tego można. Zobaczcie, jesteśmy tu sami jedni i trzymamy w szachu tyle okrętów. To jest po prostu coś nadzwyczajnego. No ale jak widać, można to zrobić i to ile Saint Louisów, które mają takie katarynki, mogą tyle strzelać. A, jak ktoś go zabrał, no szkoda. Troszkę na nim pracowaliśmy. Okej, tu kolejny ktoś do strzału. I widzicie, na tego typu mapach, gdzie nasz niszczyciel może co chwilę gdzieś się schować za jakąś wysepką. O, Kawachi. Tutaj byśmy mogli spróbować troszkę z torpedkami dla zabawy. Tylko ten, ten krążowniczek go lekko tutaj ubezpiecza. O, dostaliśmy. A, czy nam tutaj wejdzie? No strzelić możemy, on tak płynie. Nie, już zmienił kierunek. Już zmienił kierunek. Trzeba było bliżej. No, tam ten krążownik mnie martwi. Tak bym podpłynął i spróbował wywalić na naszego pancerniczka dosyć konkretniejszą salwę. A jeśli chodzi o, o sam nasz niszczyciel, to często gęsto będziecie na, na górze stawki. No teraz nie wiem, czy to jest też po części związane z tym, że doszło dużo nowych graczy, ale wcześniej jak dużo nowych graczy nie było, a Nikolasa miałem, również miałem dosyć fajne losowania.
No, dlatego no niewątpliwie jest to, jest to plus, że nie rzuca nas tak jak właśnie Saint Louisa często na sam dół, to tutaj jest na odwrót, rzuca nas często na samą górę. Dlatego możemy się z takimi właśnie Saint Louisami wcale nierzadko bawić. No, co prawda z takich działek, <laughs> jak my mamy trzydzieści tysięcy dla Saint Louisa władować, to trzeba się troszkę nastrzelać. Niemniej e, wierzcie mi, że można tutaj na spokojnie podpłynąć i zrobić kabum z bliska. Kabum może spróbujemy zrobić z bliska. Tam jest Kongo, tu jest ten Kawachi, co się wbił. A tutaj gdzieś sobie stoi, no właśnie. No możemy teraz troszkę z torped przygrzać. Torpedy oczywiście Nicholas ma bardzo fajne, dosyć szybko przeładowuje. Sporo tego leci, dlatego mimo że zasięg jest bliski, to cała reszta bez większych zastrzeżeń. Dobra. <clears throat> Poszło, poszło, nie poszło. Zaraz zobaczmy. Co ten koleś zrobi? Teraz może, może tylko zawieść to, że po prostu będzie zasięg za mały. Kolejny gościu się wbił. Nie wiem, co się tutaj dzieje, ale chyba na jakiś mega wymiataczy mnie rzuciło. Kurczę, nic nie przeleci przez tą wysepkę, to nie pancernik. No i zobaczmy, coś tam wpadło. Nie, gościu dał do przodu, może jedna torpeda, ale przed samym tym się zatrzymała. No niestety krótki zasięg robi swoje. Dobra. Oj, brzydko rybko. Będziesz musiał za to zapłacić. Mamy tutaj, zobaczcie, ile, ile celi do zabawy. Cały czas jesteśmy na tej flance, <laughs> cały czas tyle okrętów i no niewiele mogą zrobić. Naprawdę, jak, jak się nie, nie pływa cały czas jednym torem, śledzi, co robi przeciwnik, to można niszczycielem naprawdę cuda, cuda wyprawiać. Zresztą no tak naprawdę pancernikiem również i krążownikiem, i lotniskowcem, bo tutaj trzeba po prostu tylko wiedzieć, co robić. Walimy. Zobaczmy. Poszło, niech chłopak łapie. Niestety wszedłem mu kurczę w zasięg. Troszkę przesadziłem z bliskością, ale myślę, że wyłapie to wszystko pięknie. Łapie ile wlezie. Okej, wziął wszystko. Jeszcze tutaj możemy popracować troszkę nad tym panem. Proszę bardzo.
I z działek się pobawimy. A co? Jak się bawić, to się bawić. Jeszcze nam kurczę, ktoś tutaj walnął. Trzeba troszkę się oddalić. Przez... No i ktoś nam ukradł go. Kto nam go kurczę ukradł? Tamten koleś chyba. No ale brak słów, no ale co tam. E, trudno się mówi. Dobra, jak wygląda sytuacja? Opanowanie bazy, czyli już jest praktycznie po grze. Ale jak widzieliście, <laughs> pływaliśmy sobie e, no, z przeważającymi siłami wroga większą część, właściwie prawie całą część tej gry. Niewiele one mogły tutaj zrobić. I te, tu tkwi właśnie siła Nikolasa. Jeśli Nicholas trafi na niszczyciele japońskie, to je rozstrzela, jeśli jesteście dobrzy. Bez żadnego problemu je rozstrzelacie. Jeśli traficie na krążowniki, możecie je odstraszać torpedami, wymanewrowywać i te takie troszkę chudsze również z tych działek można wymęczyć po pewnym, no oczywiście odpowiednia ilość musi tych pocisków wpaść w taki krążownik. No a pancerniki, jak widzieliście na załączonym obrazku, kwestia tylko dobrego podejścia. Pancernik na tej mapie ma takie sobie tutaj możliwości. Znaczy jest to lepsza mapa dla krążowników i dla niszczycieli. Chociaż ja pancernikiem też tutaj mi się fajnie gra, tylko że ja atakuję tutaj bardziej tereny od jedynki i szóstki na mapie, a nie właśnie z tej strony. Dobra, ciśnijmy, ciśnijmy. Walniemy jeszcze jakieś torpedki dla tego lotniskowca. Tutaj mu na przecięcie. Niech łapie. Jeszcze postrzelamy. Nie wiadomo, czy znowu ktoś go nam nie ukradnie, dlatego lutujemy ile wlezie tam. Mamy szybkie przeładowanie, nie będziemy się tutaj cackać. Torpedy lecą, wchodzą, weszły. I koniec gierki. Jak widzieliście, Nikolasik bardzo, ale to bardzo fajny niszczyciel. Ogólnie jakoś niszczycielami mi się całkiem dobrze gra, dlatego jestem z nich zadowolony. No ten zupełnie inaczej od japońskich. Tutaj można i strzelać z torped, i z działek. Jest pełna rewelacja i super zabawa. Dlatego polecam. Zobaczmy, kurczę, jak to ogólnie tutaj wyszło. Widzicie Kongo, również natłuk, więc można i pancernikiem na tej mapie. Proszę bardzo, ponad sto tysięcy obrażeń. Ile z działek, zobaczcie, ile z torped. Można, można. Tak więc e, dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że Nicholas Wam się podobał. Trzymajcie się i miłego dnia. Hej!